Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale ze zdrapkami. Dzisiaj przychodzę do Was z testem nowej zdrapki Drzewko Szczęścia. Jest to zdrapeczka po złotówce, także mam nadzieję, że ta nowa zdrapka przyniesie mi dzisiaj szczęście. No i tradycyjnie, jeżeli jest to test, mam tutaj 10 zdrapek po złotówce, także na dzisiejszy odcinek wydałem 10 zł. Także mam nadzieję, że nowa zdrapka Drzewko Szczęścia przyniesie mi dzisiaj dużą wygraną. Także żeby nie przedłużać, zapraszam Was już do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami, do komentowania i do lajkowania. Także przechodzimy do zdrapywania. I oto pierwsza zdrapka. No i tutaj musimy znajdź drzewko pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego kwotę. Także szukamy drzewka. No i mamy pierwsze drzewko i mamy w pierwszej zdrapce już wygraną złotóweczkę. I proszę bardzo, kochani, pierwsza zdrapka i kolejne drzewko, czyli kolejna wygrana. Mamy tutaj kolejną złotóweczkę. Gramy dalej. Tutaj mamy niestety motylka i pszczółkę. Także kochani, w pierwszej zdrapce mamy wygrane już 2 złote, także jak na razie idziemy bardzo dobrze. Także przechodzimy do drugiej zdrapki. No i także szukamy drzewka. I tutaj mamy motylka za 16 zł, biedronkę za 6000, kolejne drzewko, czyli kolejna wygrana, mamy już 3 złote wygranej. 3 złote mamy już wygranej, ale gramy dalej. I tu mamy wiewiórkę za 2 złote, także druga zdrapka i druga wygrana. Łącznie mamy już 3 złote wygranej przez dwie zdrapki. Teraz mamy trzecią zdrapeczkę. No i zaczynamy. Tutaj mamy ptaka za 4 złote, pszczółkę za 2 złote, motylka za 400 złotych i biedronkę za 6000. Także pierwsza zdrapka wędruje do kosza, a my przechodzimy do kolejnej zdrapki, już czwartej. No i szukamy tego drzewka naszego. I tutaj mamy wiewióreczkę za 2 złote, ptaszka za złotóweczkę, liść za 400 złotych i motylka za 32 złote. Także druga zdrapka wędruje do kosza. Tutaj mamy piątą zdrapeczkę, no i szukamy symbolu drzewka. Także zaczynamy. Mamy słońce za 6000, liść za 4 złote, Biedronka za 16 zł i wiewiórkę za 400 zł. Także ta również przegrana. Przechodzimy do kolejnej zdrapki Drzewko Szczęścia. Jest to najnowsza zdrapka w totalizatorze sportowym. Jest to zdrapka za złotówkę. Także sprawdzamy. Tutaj mamy wiewiórkę za 2 zł, biedronkę za 32 zł, słońce za 6000 i ptaka za 4 zł. A wy piszcie, kochani, w komentarzach, czy ta zdrapka Drzewko Szczęścia Wam się podoba. A jeżeli nie, to jakie Wasze zdrapki są ulubione. A tutaj gadu gadu, a my mamy kolejną wygraną. I również jest złotówka wygranej. I kolejne mamy drzewko, także kolejne wygrana, także kolejna złotówka wędruje na nasze konto. Także jak na razie bardzo, bardzo pozytywna zdrapka jak dla mnie. Także mamy trzecią zdrapkę wygraną, w której mamy wygrane 2 zł, czyli łącznie już mamy wygrane 5 zł, ale gramy dalej. Mamy jeszcze w sumie 3 zdrapki, łącznie z tą tutaj, także drapiemy. I mamy Biedronkę 4 zł, słońce za złotóweczkę, pszczółkę za 16 zł i wiewiórkę za 32 zł, także zdrapka niestety pechowa. No i przedostatnia nasza zdrapka, no i drapiemy. I mamy wiewiórkę za złotówkę, słońce za 400 zł, liść za 6000 i pszczółkę za 2 zł, także ta zdrapka również wędruje do kosza. No i ostatnia zdrapka, miejmy nadzieję, że również będzie szczęśliwa jak tamte trzy pozostałe. Także gramy i sprawdzamy. I mamy pszczółkę za 4 zł, ptaka za 400 zł, motylka za złotówkę, no i niestety wiewiórka za 32 zł, także ta zdrapka również wędruje do kosza, ale nic nie szkodzi. W dzisiejszym odcinku testowym, bo testujemy właśnie drzewko szczęścia, wygraliśmy w tej zdrapce łącznie 5 zł, także odcinek pozytywny. Jak na nową zdrapkę to bardzo dobrze i również jest to zdrapka po złotówce, także bardzo dobrze. 5 zł wygranej na kolejne zdrapki będzie. Za dzisiaj Wam już bardzo dziękuję. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Za dzisiaj Wam już bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.